Witam. Chciałem <clears throat> pokazać i zaktualizować informacje o basenie naturalnym w Kijance, w Złotym Klonie, który zrobiliśmy. Tutaj mamy wodę po sezonie, gdzie uruchomiliśmy basen w czerwcu. Całe lato i dzisiaj mamy <clears throat> połowę listopada. Proszę zobaczyć, jak wygląda woda. Tutaj mamy 0. Idziemy głębiej, głębiej, głębiej. Tutaj po prawej już mamy około metra, tu gdzie się kończy ta krawędź. I potem tutaj mamy 3 metry głębokości na dnie. Także jak widać, woda jest no po prostu przepiękna. I tutaj znowu mamy koło metra. Taki jest efekt naturalnego basenu. I tutaj proszę zobaczyć, tutaj mamy glony, które już w większości wygrabiłem. Przyniosłem je z roślinami, które sadziłem. Były na korzeniach i to były takie malutkie miejscami ogniska, takie mini, mini. O, tak jak tu na przykład. I to się rozrosło do takich rozmiarów w ciągu jednego miesiąca. Trzeba to po prostu zagrabić. Już większość wygrabiłem, ale jeszcze zostało mi kawałek. Tak wygląda woda, tu gdzie są kamyki. Jak widać, są jesienne liście na dnie. Było ich dużo, dużo więcej. Na bieżąco, <clears throat> jak tylko mam czas, to biorę siatkę i wyjmuję te liście. Ile mogę, tyle wybiorę, ile mam czasu. Ale jak widać, nie wszystko. Tak wygląda basen zimą. Dzisiaj mamy -4, ale jeszcze nie zamarzła woda. Jeszcze nie ostygła na tyle, żeby zamarznąć. I tak to wygląda. Proszę zobaczyć. O, i zobaczcie, co tu się wydarzyło. Te glony aż na dno się przedostały. I tutaj przeszły na dno. To oczywiście bez problemu wyciągniemy siatką. Woda jest po prostu niebywała. Czystość tej wody mnie przerosła, że tak powiem. Nie spodziewałem się, że to będzie taki efekt. Także jakby ktoś chciał budować basen naturalny, to chętnie służę doświadczeniem, radą, pomocą, ewentualnie projektem takiego basenu, konsultacją. Każdy, kto by chciał sobie takie coś zrobić, zapraszam.